Każdego roku, od 2016, Stadion Narodowy w Warszawie staje się miejscem magicznego wydarzenia, które gromadzi miłośników muzyki, tańca i wyjątkowych emocji. Impreza, znana jako Roztańczony PGE Narodowy, powraca z impetem, a w tegorocznej edycji zagości pod hasłem Najlepszy z najlepszych. Wydarzenie przyciąga tłumy uczestników, którzy chcą wspólnie przeżyć niepowtarzalną atmosferę i radość płynącą z muzyki. Uczestnicy mogą liczyć na różnorodne gatunki muzyczne. W programie znajdą się zarówno melodie popowe, rapowe, jak i dźwięki dance i disco polo. Jak podkreśla telewizja Polsat, liczy się taniec, śpiew i dobra zabawa, atrakcji na pewno nie zabraknie. Czas spędzony na tej wyjątkowej imprezie to prawdziwe święto radości, pełne magii i wybuchowych celebracji, które na długo zapadną w pamięć. Mały grubej znak informacji, kiedy i gdzie można oglądać Roztańczony Narodowy PGE. Transmisja telewizyjna rozpocznie się w sobotę, 27 września o godzinie 19:55 w Polsacie. Następnie, o godzinie 23:20, część imprezy będzie także transmitowana na antenie Polsat TV. Wspaniali artyści będą stanowić część tej kolorowej mozaiki muzycznej, a wśród nich znajdą się znane postacie polskiej sceny muzycznej. Na warszawskiej scenie wystąpi m.in. Justyna Steczkowska, artystka łącząca współczesne brzmienia, mocny wokal oraz teatralny rozmach. Ponadto zaprezentują się również znane zespoły, takie jak Pectus, Kombi, Phil, Big Psych oraz Perfect, które dostarczą niezapomnianych wrażeń. Nie zabraknie też popularnych solistów, takich jak Doda, Lanberry czy Michał Wiśniewski. A jako gość specjalny wystąpi znana grupa Boney M, która zaskarbiła sobie serca fanów dzięki takim hitom jak Rasputin, Sunny, Daddy Cool czy Ma Baker. To zaledwie część artystów, których będzie można posłuchać w ten magiczny wieczór. Dodatkowo tegoroczna edycja wydarzenia jest szczególna, ponieważ świętujemy wyjątkowe jubileusze 20-lecie zespołu Pectus i 35. urodziny Radia ZET, które pełni rolę patrona medialnego roztańczonego PGE Narodowego. Częścią świętowania będzie również projekt Wielki Chór Radia ZET, do którego chętni mogą dołączyć, pozostawiając swoje zgłoszenie na stronie internetowej roztańczonynarodowy.pl. Dla wszystkich, którzy pragną wziąć udział w tym niezapomnianym wydarzeniu, bilety są wciąż dostępne. Serwis e-bilet informuje, że ceny zaczynają się od 138 zł, więc każdy chętny ma szansę doświadczyć tego festiwalu radości na własnej skórze. Czy masz swoje ulubione rytmy, które chciałbyś usłyszeć na Roztańczonym Narodowym? A może są tematy, które moglibyśmy jeszcze zgłębić? Wszelkie pytania możesz zadać poprzez czerwony telefon Radia ZET. Czekamy na Twoje głosy i inspiracje.